Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek rozpoczyna nową serię. Mam wrażenie, że w ostatnich, nie wiem, 6 miesiącach zaczęłam dużo serii, a jednak nie wszystkie są kontynuowane. Mam nadzieję, że z tą będzie inaczej, bo ta jest mi bardzo bliska memu sercu. I jest to Project Pan, ale dla palet cieni. Jeżeli ktoś jest tu pierwszy raz, cześć, mam na imię Iga, jestem paletoholiczką. Palety cieni to jest coś, co mnie inspiruje, intryguje, ciekawi. Mam ich zdecydowanie za dużo i mimo tego, że robię declutter, oddaję, sprzedaję, testuję, w dalszym ciągu jest ich po prostu bardzo dużo. Natomiast są palety, do których i tak zawsze wracam i w niektórych nawet robię pan, denko. Nie, to się chyba pan nazywa w cieniach, prawda? Pan. Generalnie zużywam tyle cienia, że po prostu widać wypraskę. Nie zajmuję się zużywaniem cienia do końca, to nie jest ten content, który mnie interesuje. Natomiast no nie oszukujmy się, tak? Nawet kiedy ma się tych palet mnóstwo, kiedy zobaczy się nawet taką najmniejszą srebrzystą dziurkę w cieniu, to serce się po prostu raduje. Także postanowiłam zrobić z tego projekt, wybrać kilka palet, w których no jestem tego panu najbliżej. Nie, znowu nie oszukujmy się, nie będę tutaj panować totalnie nowych palet. Chcę po prostu zobaczyć efekty. Chcę zobaczyć efekty mojego używania cieni. Dlatego postanowiłam przejrzeć tak z grubsza palety, które wiem, że mogłyby się do tego nadawać, które mają już na tyle duże zużycie, że wydaje mi się to realne, że do tego panu dojdzie. I to będzie pierwsza część tego mojego projektu pan paletowego. Natomiast jest też druga część, która poniekąd łączy się z moim projektem 100 użyć. Projekt ten natomiast został zaabsorbowany przez wszystkie inne produkty, kategorie produktów do makijażu i palety po prostu tam gdzieś ginęły. A jako, że tak mówię, jest to mój taki, no nie, może nie konik, ale kategoria, która sprawia mi po prostu bardzo dużo przyjemności. Chciałam, żeby miała swoje miejsce i na moim kanale, i tutaj na mojej toaletce, i w moich tam tabelkach. Także z projektu 100 użyć wyciągnęłam palety, wszystkie palety, wszystko co wiąże się z paletami będzie teraz w moim projekcie Pan Palety. Druga część tego projektu będzie więc polegać na tym, żeby wszystkie nowe palety, które do mojego projektu wchodzą, były używane minimum x razy. O tym będziemy jeszcze rozmawiać, bo mam dużo przemyśleń. Także jeżeli interesuje Was content paletowy bądź panning jako taki, albo po prostu również lubicie cienie do powiek i cokolwiek się o nich mówi, to lubicie tego słuchać, zapraszam do oglądania. Pierwsza część będzie więc poświęcona paletom, które chcę spanować, w których chcę zrobić pan w którymś konkretnym cieniu. Strasznie to skomplikowane. I chyba wspomniałam na początku, że ja generalnie robię to pierwszy raz, ja nigdy tego jakoś szczególnie nie rejestrowałam. Jak robiłam pan, to po prostu się bardzo cieszyłam i tyle. <laughs> Natomiast nigdy nie prowadziłam jakiegoś projektu, jakichś zapisków i tak dalej. Także to jest mój pierwszy raz. Nie wiem, czy wybrałam za dużo palet, czy znowu za mało. Nie chciałam też za bardzo się tutaj Tak patrzę ciągle w dół, bo nie wiem, od czego zacząć. Nie chciałam po prostu się przytłoczyć tym wszystkim i sprawić, że ten projekt po prostu nie będzie miał końca i żadnych efektów przede wszystkim nie będzie. Także no, wydajcie mi znać, jeżeli robicie taki projekt, bądź generalnie lubicie panować cienie, na ilu cieniach naraz się skupiacie? Czy jest to jeden, czy jest to 50? Nie wiem, dajcie znać. Ja jak pomyślałam w ogóle o tym projekcie, to pierwsza paleta, o której pomyślałam, to było Retro od Natashy Denony. Ponieważ tutaj jest cień, zwłaszcza tutaj ten właśnie mod, zaraz Wam pokażę z bliska, który ma już, tu jesteś, tu, który ma, no nie będzie tego myślę dobrze <laughs> widać, ale on ma wgłębienie i to takie, że czuję, że mogłabym go spanować. Także on jako pierwszy wchodzi do tego projektu i zastanawiałam się i chyba tak zrobię, jeszcze dam Rebellion. Rebellion to jest znowu cream to powder. Cream to powder generalnie będzie łatwiejszy do spanowania z natury rzeczy. Jest po prostu miękki, ale znowu nie używa się go tak dużo naraz, ponieważ no, jest to kremowe i ten pigment jest generalnie dosyć mocny. Także daję go tak na razie, no bo coś muszę dać i chcę zobaczyć też, jak się będzie to pogłębiało. Natomiast w trakcie trwania projektu, jak zobaczę, że ten cień po prostu nie ubywa go, to ja go po prostu wyjmę z tego projektu. Także głównie tutaj skupię się na tym mod. Myślę, że jest to tak bezpieczny kolor, tak łatwy, że on powinien mi dosyć szybko pokazać pan. No jest tam gdzieś, widzę tą dziurkę, taką wgłębienie, ale jeszcze trochę, jeszcze trochę. Także to jest pierwsza paleta, Retro. Będzie kilka palet Nataszy. Myślę, że to nikogo nie zdziwi, przynajmniej z moich regularnych tutaj odbiorców. Druga paleta to będzie Glam. Tutaj również jest, ona skrzypi, moment. Ok. Tutaj znowu jest ten cień, Transition. On również ma już taką, no nie wiem jak to pokazać w kamerze, może tak, trochę cień widać, o, może tak. Widać takie wgłębienie w tym Transition. W tym obok zresztą też, ale nie aż takie. Wydaje mi się, że Transition będzie dobrym, takim bezpiecznym cieniem, który również jest dosyć łatwy do użytku w codziennym makijażu. Chociaż znowu, co to jest codzienny makijaż? Widzę, że dzisiaj skręcam na tyle wątków, że nie wiem, co się dzieje po prostu. W każdym razie Glam Transition. Będę, słuchajcie, starała się rejestrować ilość użyć, żebym wiedziała potem, czy zajęło to, nie wiem, 10 razy, czy 100 razy, ale nie chcę też do tego podchodzić jakoś super tak książkowo z linijką, bo no to zrobi się po prostu nudne. Także jak będę pamiętać, to zapiszę, jak nie, to nie. Trzecia, jeszcze jedna, nie, trzecia, ja mam 4 paletki Nataszy. Trzecia to będzie Mini Retro. To jest w ogóle moja najstarsza paletka Nataszy. I tutaj bardzo chciałabym się już dokopać do denka w Galaxy. Galaksja to jest cień, który Natasza ma w kilku paletach, także w ogóle mi nie jest go szkoda. I tak jak wspomniałam, to jest moja najstarsza paletka Nataszy, dlatego chciałabym po prostu poświęcić jej więcej uwagi i no, dojść do tego denka, póki jest jeszcze w dobrym stanie. Także to jest cień Galaksja. Mamy już 4 cienie.
No i ostatnią paletę Nataszy wyjęłam tak w ostatniej chwili dosłownie, ponieważ paletka My Dream, ponieważ tutaj znowu jest ten kolor Edgy, który też uwielbiam i to też jest cream to powder. Myślę, że w nim to nawet nie muszę aż tak bardzo, nie muszę aż tak bardzo ruszać tą paletą, widać to wgłębienie. Tylko to znowu, to jest ciemny cream to powder. Nie używa się go dużo, wbrew pozorom, podczas makijażu, także te cream to powder wsadzam na razie do projektu, ale zobaczymy, jak to będzie szło. Nie nastawiam się. Chciałam po prostu też dodać więcej matów, ponieważ zauważyłam, że no, szybciej się oczywiście denkuje cienie błyszczące i podczas wybierania tych palet zauważyłam, że skręcam cały czas do palet, które mają właśnie te cienie błyszczące gdzieś tam z lekkim wgłębieniem. A maty chyba używam bardziej równomiernie pośród całej kolekcji. Nie mam aż tylu właśnie tych wgłębień w matach, ale od matów jeszcze dojdziemy za moment. Kolejna paletka, to wybrałam sobie Minkę, ponieważ pomyślałam sobie, znowu makijaż dzienny, <laughs> cokolwiek to znaczy. U mnie no, w większości jest to jednak makijaż jakiś kolorowy, ale od czasu do czasu mam takie fazy na makijaż typu nude, więc pomyślałam, że fajnie byłoby mieć taką dedykowaną paletkę albo może dedykowany cień błyszczący, na którym chciałabym się skupić w następnych tam, nie wiem, tygodniach czy miesiącach, zobaczymy jak to pójdzie. Sięgnęłam więc po Minkę. To również jest paleta, której formuła jest bardzo taka miękka, bardzo mokra, więc znowu wyczuwam sukces po prostu. <laughs> To jest, tak się śmieję, ale no, to jest dosyć ważne podczas tego typu projektów, żeby mieć tą gratyfikację co jakiś czas, a przynajmniej dla mnie. Także tutaj wybrałam sobie ten odcień MMA, to takie złotko. On już ma taką, no widzicie, lekkie wgłębienie. Nie jakieś koszmarnie duże, ale lekkie. Wydaje mi się, że największe w tej palecie. Chyba tak. I to jest też kolor, który jest dla mnie bardzo taki łatwy do noszenia. Mogę go też bardzo łatwo połączyć ze wszystkimi innymi tutaj cieniami, które wybrałam, czy nawet z tymi cream to powder właśnie, tym bordo, fioletem, też to złoto będzie pięknie wyglądać. Planuję właśnie nagrać też taki film, w którym używam te produkty w ogóle z moich tych różnych projektów stu użyć, mojego projektu paletowego, także wtedy myślę, zobaczycie w akcji, zobaczymy co z tego w ogóle, jaki makijaż z tego wszystkiego powstanie, ale to później. Na razie zamykam minkę. Chciałam też sięgnąć, już czuję jak o tym wszystkim mówię, że jest tego trochę już za dużo, ale trudno. <laughs> Jeszcze mam no, dwie palety przed sobą. Bardzo zależało mi, żeby jakieś single do tego projektu wrzucić. Padło na Terramoons. To jest moja kolekcja Terramoons. No, jest dosyć, dosyć kolorowa, bardzo ją lubię. I tutaj znowu poszłam po prostu po tym, jakie cienie według mnie mają <laughs> największą szansę i padło na te dwa. Myślę, że to zwłaszcza na tym widać, na tym zielonym. Już patrzę, to jest Space Case, a ten tutaj to będzie M51. Oba uwielbiam, oba mają piękne shifty. No myślę, że ten Space Case pójdzie mi dosyć szybko.
Ale znowu, to też nie jest taki cień, którego nakładamy dużo. Mimo tego, że jest to błysk, wydaje mi się, że z nimi będzie ciężej niż z innymi błyskami, takimi bardziej suchymi, bardziej też w tradycyjnych kolorach, powiedzmy. No to są duochromy. No, nie używa się tego dużo, raczej używa się tego delikatnie. Ale włożyłam właśnie dwa cienie pojedyncze, Space Case i M51 od Terra Moons. I po tym wszystkim pomyślałam, że chciałabym dodać do tego też jakąś jedną paletę, która będzie zawierała pastelowe maty. Idzie wiosna, idzie, w sumie, nie wiem, u Was już chyba jest wiosna, przynajmniej jak byłam przed chwilą, to było, generalnie w ogóle pogoda w Polsce w tej chwili to jest jakieś nieporozumienie. Jednego dnia świeciło słońce, było bardzo ciepło, bardzo fajnie, drugiego padał śnieg, potem zaczął padać grad i ostatniego dnia padało, także padał deszcz. Także ja generalnie nie nadążam i no, pod tym względem wolę tutaj swoją Kanadę, gdzie jest przynajmniej stabilnie, stabilnie -8 i śnieg do pół łydki. No ale przynajmniej jest <laughs> stabilnie. Także pomyślałam, że chciałabym po prostu dodać jakieś pastelowe maty, bo wiem, że tego po prostu będę używać w najbliższym czasie dosyć dużo. Dzisiaj też właśnie się wspomagałam taką paletką i padło na Blend Bunny Sickly Sweet. To jest stosunkowo nowa paleta w mojej kolekcji. Ja jej w ogóle używałam chyba 3 albo 4 razy jej użyłam. Także tutaj wgłębień żadnych nie zobaczycie. Natomiast to jest paleta, po którą chciałabym po prostu więcej sięgać, bo ona jest dla mnie idealna. Jeżeli chodzi o pastele, no jest po prostu idealna, bardzo trafia w moje gusta. Boję się tylko tego, że tutaj no denka to ja nie zobaczę. Może mogę zrobić jakieś wgłębienie, natomiast nie nastawiam się na zobaczenie sreberka, bo to są cienie raczej po tej suchej stronie, bardzo dobrze napigmentowane, ich nie używa się aż tyle. Natomiast właśnie szukałam palety, żeby miała zwłaszcza taki cień, taka lawenda powiedzmy, fiolecik, trochę z niebieskim, trochę takiego różu. To są generalnie takie najczęstsze używane przeze mnie pastele, ale również takie lekko zabarwione limonką albo no miętka. Miętka zawsze jest u mnie mile widziana. Także pokazuję Wam, jak to wygląda w tej chwili, natomiast no tutaj nie będziemy, <laughs> tutaj nic nie zobaczymy w tej chwili, ponieważ, tak mówię, paleta jest nowa. Ale chciałam po prostu jedną paletkę tak zadedykować pastelowym matom w najbliższym czasie i ją sobie tutaj trzymać gdzieś na wierzchu. Myślałam przez chwilę o Cosmic Brushes Winter Wonderland, ponieważ ona również ma takie właśnie fioleciki i niebieskości, jak ja lubię. I ona nawet ma takie, no dobra, nie nazwę tego wgłębieniem, ale ma ślady po użytkowaniu trochę większe. Ale zdecydowałam, że jednak pójdę w Blend Bunny, ponieważ w Cosmic Brushes mam już w innej palecie dwa denka, a w Blend Bunny nie mam w żadnej palecie żadnej wypraski pokazanej, także stwierdziłam, że padnie na Sickly Sweet. Także podsumowując, mam w tej części 8 cieni plus paletę Sickly Sweet.
Wydaje mi się to dosyć dużo, ale nie wiem, może się mylę, może nie będzie tak źle. Dajcie mi znać, co wy myślicie, a przechodzimy teraz do drugiej części, czyli części, która będzie poświęcona paletom nowym i które do tego momentu były w moim projekcie 100 użyć i zasada była generalnie taka, że każdą nową paletę muszę użyć minimum 5 razy, żeby móc ją włożyć sobie tutaj do odpowiedniej szuflady za mną, a do tego czasu musiała mieszkać tutaj ze mną na toaletce, na biurku i generalnie powodować bałagan. Bałagan, którego ja akurat nie lubię, zwłaszcza tutaj w mojej sferze takiej beauty. Wreszcie domu to jest inna sprawa i trochę się wstydzę, ale powiem Wam, no bo komu jak nie Wam, że tylko dwie palety, które kupiłam w tym roku, udało mi się użyć 5 bądź powyżej razy i je po prostu do tej szuflady odłożyć. Problem polega na tym, że po pierwsze nie jestem takim przeciętnym użytkownikiem, dużo testuję, no mam swój kanał, na którym też pokazuję pewne rzeczy i szczerze mówiąc to, co nakładam na twarz, jest bardzo często dyktowane tym, jaki film nagrywam, niekoniecznie to, co akurat miałabym ochotę dzisiaj użyć, tylko co mi pasuje do filmu, co, nie wiem, chcę Wam pokazać, recenzować i tak dalej, i tak dalej. Więc ten wybór mam jednak dosyć ograniczony, a po drugie po prostu życie. Czasami nie nakładam makijażu, ostatni miesiąc miałam też bardzo ciężki i generalnie albo nie nosiłam nic, albo nosiłam paletkę Nataszy, Glam Face Palette cały czas. Także ta góra palet koło mnie wcale nie znikała, a wręcz przeciwnie, często rosła i zaczęło mnie to już przetłaczać. Także słuchajcie, zmieniam zasady, trudno, jest jak jest, przyjmuję tą porażkę na klatę, ale no nie dam rady, nie dam rady po prostu używać 5 razy i dopiero chować. Za dużo to powoduje bałaganu, nie spina mi się to po prostu z prowadzeniem kanału i zaczyna być po prostu męczące. A nie od tego jest ten projekt, żeby być męczący, broń Boże. Także zmieniam to 5 na 3, co pewnie wydaje się mało, ale tak naprawdę kiedy patrzę tutaj w rozpiskę, bo mam ją przed oczami, dużo palet mam na trójce i po prostu nie mogę wejść dalej, bo przychodzi coś nowego, bo jest test, bo się nie maluję, bo nie mam ochoty. I wydaje mi się, że trójka będzie na ten moment w moim życiu lepszym po prostu wyborem. Do 5 zawsze mogę podwyższyć, jeżeli zacznie mi się jakoś inaczej składać. Dla ciekawskich, które dwie palety udało mi się użyć ponad 5 razy, była to Sydney Grace Love's Journey, ją użyłam 6 razy przed schowaniem do szuflady. Piękna paleta, robiłam też dla Was chyba 3 makijaże, więc już było trójka, plus 3 użyłam tak po prostu. Nie było po prostu trudno mi ją użyć, to też był dobry czas dla mnie, żeby używać takie bardziej neutralne kolory i no bardzo, bardzo szybko to zrobiłam. Wydaje mi się, że chyba tak, w 3 tygodnie. <laughs> W 3 tygodnie odłożenia do projektu miałam już 6 użyć i schowałam ją do szuflady. I druga paleta, którą użyłam 5 razy, to była Ensley Reign Cold Moon. To też była paleta, która bardzo mi się wpisała w mój ówczesny nastrój. Również kręciłam dla Was film z kilkoma makijażami. Gdzieś tam się... Aha, jest w tym rękawie. Prawie zawału dostałam. Tutaj akurat nie mam zapisane, kiedy używam ją po raz ostatni, także nie wiem, ile to trwało, ale wydaje mi się, że no około miesiąca, może 5 tygodni i te 5 użyć wpadło. Także Ensley Reign i Sydney Grace to są jedyne palety, które udało mi się do tych no, 5-6 dobić. Reszta Idąc dalej, mam dwie palety, które użyłam już 4 razy, także teraz po pokazaniu Wam ich będą mogły iść do szuflady, bo spełniają nowe warunki. I była to paletka Adept Samarian Sunset. Cudo, po prostu cudo. Ja na pewno po nią jeszcze sięgnę, to nie jest tak, że <laughs> 4 razy i już idzie do szuflady na wieczność. Ale to jest rzeczywiście paleta, która bardzo mnie zainspirowała i kiedy przyszła, to poczułam taki, wiecie, wiatr w żaglach i bardzo chciałam jej używać, co niestety nie zdarza mi się z każdą paletą, także no ta cztery razy w bardzo krótkim czasie została użyta. Oraz Blend Bunny Sickly Sweet jest również u mnie na czwórce w tej chwili. No ona w projekcie zostanie tak w tej pierwszej części, także jej nie chowam. Natomiast dzisiaj właśnie również jej używałam, nie wiem, czy to już mówiłam. Używałam tych dwóch palet dzisiaj do makijażu. Także Blend Bunny no nie chowam, ale zostawiam na biurku. Kolejne 4 palety użyłam właśnie po 3 razy, także one też będą mogły już z mojego biurka zejść. Co nie ukrywam, bardzo mnie cieszy, bo zrobi się <laughs> więcej miejsca. Pierwsza z nich to jest Glaminatrix Rich Romantic. To jest paleta, którą tak naprawdę używałam tylko jako takiej palety supportującej. Nie zrobiłam wśród tych trzech makijaży żadnego pełnego makijażu tą paletą. Po prostu potrzebowałam jakiegoś jasnego, potrzebowałam ciemnego. W ten sposób jej używałam do tej pory. Także ją chowam, ale na pewno ją zaraz wyjmę, ponieważ idzie wiosna, mnie się bardzo kojarzy z wiosną ta paleta, więc będę chciała ją wyjąć i użyć solo w końcu, ale póki co mogę ją już schować. Kolejna paleta to jest The Dots C'est la Vie. Polska marka, o której chyba wspominałam, ale jeszcze nie robiłam dedykowanego filmu. Również użyłam jej już 3 razy. No i jej będę używać więcej, zwłaszcza dlatego, że chcę zrobić dla Was film o tej marce i o cieniach, które kupiłam. Kupiłam właśnie tą paletę oraz kilka cieni pojedynczych, także film na pewno się ukaże i <laughs> ta paleta będzie w użytku. Planuję też właśnie kilka makijaży wykonać tą paletą, żeby pokazać Wam, jakie to jest cudeńko. Ale naprawdę paleta jest cudna i bardzo mile mnie zaskoczyła. Kolejna paleta, która była użyta 3 razy i w końcu ją schowam, to jest Muse od Cosmic Brushes. Przepiękna paleta. Miałam z nią trochę problem, żeby użyć 3 razy, ponieważ to nie jest dla mnie kolorystyka na ten czas w roku. Zazwyczaj nie sugeruję się tym, że jest na przykład, nie wiem, zima i muszę używać niebieskości, ale no jakoś tak podświadomie mnie ciągnie i zauważam, że tego typu makijaż, właśnie taki fioletowo-niebieski z jakimś tam jeszcze innym błyskiem, no nie robię pierwszy raz w tym roku. Także ewidentnie pogoda jakoś na to wpływa i albo humor, może humor. I o dziwo nie ciągnie mnie aż tak bardzo w stronę zieleni jak normalnie. Także no, użyłam ją 3 razy i po prostu odłożyłam, byłam trochę już zmęczona. Także na razie ją odłożę, ale no, na pewno ją jeszcze wyjmę, bo ona jest absolutnie przepiękna i jakość też jest cudowna.
No Cosmic Brushes naprawdę robi genialną robotę i jestem ciekawa, co w tym roku wydadzą. I ostatnia paleta, którą użyłam 3 razy i którą będę mogła schować, to jest Bella Beauty Bar Strange and Unusual. Paleta, która totalnie zmiotła mnie. Jak ją zobaczyłam, oczy mi wyszły na wierzch, dostałam znowu wiatru <laughs> w żagle, poczułam po prostu tą inspirację i bardzo, bardzo miła współpraca, przepiękne makijaże, mnóstwo możliwości, po prostu mnóstwo możliwości. Jest to paleta chyba, którą z największym smutkiem odłożę w tej chwili, ponieważ właśnie wyzwala we mnie takie fajne emocje i na pewno jeszcze do niej wrócę i to niedługo, ale mam kilka innych palet, które leżą nawet na zeru użyciach, także chciałabym się na nich teraz skupić, ale ta na pewno, na pewno wróci, bo cudo, po prostu cudo. W kategorii dwóch użyć, czyli palety, które jeszcze zostaną na jedno użycie, zanim je schowam do szuflady, mam dwie palety. Pierwszą z nich jest Nomad, New Zealand Stargazing. Również piękna historia kolorystyczna. Myślę, że mogłabym coś podobnego zrobić na oku, jak mam teraz. Nawet nie wiem, czy makijaż, który pokazywałam właśnie tą paletą na kanale, nie był właśnie bardzo podobny do tego, co mam teraz, zrobionego innymi <laughs> dwoma paletami. Tak czy owak, paletka jest cudna. Dwa razy, które użyłam, oba bardzo mi się podobały. Nie mam żadnych tutaj negatywnych opinii z nią związanych. Zostanie mi to jeszcze jedno użycie, które na pewno bez problemu zrobię w najbliższych dniach, bo paleta bardzo mi się podoba. Dajcie znać, czy chcecie, żebym ją jeszcze na kanale pokazała, czy chcecie osobny film na temat tej palety, czy po prostu ująć ją może w jakimś Get Ready With Me, coś takiego. No bo piękna jest. I właśnie jak tak na nią patrzę, to aż mnie korci, żeby użyć złota z fioletem. To zawsze dobrze wygląda. Dwa razy zdążyłam też użyć paletkę od Wicked Widow, Love Sick. Przepiękna, urocza po prostu paletka. No zobaczcie, jakie to jest super. Cute. <laughs> Bardzo mi się podoba. No to jest paletka, którą chętnie jeszcze użyję no, ten kolejny raz. Nie ruszyłam w sumie tego cienia, więc jestem jego bardzo, bardzo ciekawa. To jest też paleta, którą bardzo łatwo mi się łączy z czymkolwiek innym. Bardzo fajne proporcje matów do błysków, jest kontrast, no generalnie jest bardzo ładna. Jeżeli ktoś lubi tego typu kolory, to myślę, że będzie zadowolony. Tak, także jeszcze jedno użycie i będę mogła ją schować. Zostały mi więc jeszcze dwie kategorie, jedno użycie oraz zero użyć. To jest kategoria, której się po prostu wstydzę strasznie, no ale trudno, pokażę Wam. Najpierw to jedno użycie. Jedno użycie mam Unearthly Fall Magic, ona przyszła do mnie wczoraj, także zdążyłam ją użyć dzisiaj po raz pierwszy. Tak naprawdę użyłam raz, dwa, trzech cieni z tej palety, a reszta to była Blend Bunny Sickly Sweet. Korciło mnie bardzo, żeby uderzyć w te zielenie tutaj, no bo są boskie, ale jakoś czułam jeszcze potrzebę, żeby trochę fioletu tutaj wrzucić. Paletka rzeczywiście dosyć jesienna, ale na pewno można z nią zrobić trochę więcej, także no, zostały mi jeszcze dwa użycia, <laughs> zanim ją będę mogła odłożyć, ale tak naprawdę chciałabym ją trochę bardziej poznać, także no, na pewno to będzie więcej niż te dwa użycia.
Jezus. Razem z nią zamówiłam na preorderze dwie inne palety i one będą u mnie jutro, <laughs> także znowu wskoczą mi dwie nowe palety tutaj do tego projektu. I to jest właśnie powód, dla którego muszę zmniejszyć tą liczbę do 3, żeby rotację po prostu utrzymać. A i tak przyjdzie czas, w którym zwolni wszystko, będzie po prostu mniej palet i wtedy będę mogła wrócić sobie do tych palet, które najbardziej mi się podobały. Także teraz ta kategoria zero użyć, ale wstyd, o Jezu. No jest wstyd, jest wstyd. Dobra, zaczniemy od Glaminatrix. To jest paleta Into the Night, którą dostałam na Poshmarku, czyli takim waszym Vinted. Z tego co widziałam, to chyba 2 czy 3 cienie ktoś zdołał dotknąć, ale to było wszystko, nie jest używana. I ona tak piekielnie mi się podobała. Tak piekielnie. Ja ją trzymałam w swoich ulubionych na tym Poshmarku przez, ojej, chyba z 3 czy 4 tygodnie i codziennie sprawdzałam, czy czasem się nie sprzedała, bo bałam się. Bałam się, że się sprzeda, to była jedyna dostępna. Marka Glaminatrix nie ma już jej w sprzedaży, jeżeli dobrze pamiętam. To była jakaś limitka. No i pewnego pięknego poranka stwierdziłam, że no już dłużej nie wytrzymam, muszę ją po prostu kupić, bo ciągle o niej myślę. Także póki co napawałam się tylko jej widokiem, ale jeszcze jej nie próbowałam. Mnóstwo fajnych połączeń tutaj widzę. To jest taka właśnie paleta bardzo dla mnie, myślę, stworzona. Kolor, ale jest też zieleń, jest bardzo fajny błysk, jest trochę takich neonków, można powiedzieć. Cieni, które też bardzo fajnie wyglądają właśnie we wewnętrznym kąciku. Ja lubię takie no albo pastele, albo neony we wewnętrznym kąciku, maty przede wszystkim. Kontrast jest, wszystko jest. No, chciałabym sobie z nią trochę się nią pobawić. I następna paleta, którą też bardzo chciałabym się pobawić, to jest Sydney Grey Blessed. Paleta, którą mąż mi przywiózł z Polski, kiedy to było? Jakoś w lutym, także no powiedzmy, że niedawno. Przywiózł mi wtedy kilka palet, nie wszystkimi <laughs> zdążyłam się pobawić. W zasadzie dwoma, które tutaj zaraz drugą Wam pokażę. To też jest właśnie z tych zakupów polskich. Po prostu nie zdążyłam. Natomiast kolorystycznie paleta jest no przecudowna. Znowu moje kolory, moje klimaty, też bardzo taka inspirująca, ale raczej po tej grzecznej stronie. Nie będzie, myślę, tak krzykliwa jak na przykład ta Glaminatrix. Także no też muszę, wstyd, nie? Żeby taką ładną paletę nie używać. Po prostu wstyd. I ta druga paleta, o której wspomniałam, że jeszcze nie używałam, a właśnie mąż przywiózł mi ją z Polski chyba w lutym. Bella Beauty Bar Smoky Glam.
Ta paleta jest, no przede wszystkim jest ogromna, jest piękna, ale jest ogromna. I ja przyznaję się bez bicia, ja ją po prostu położyłam gdzieś na spodzie i na niej układałam kolejne paletki, kolejne rzeczy. Ja o niej zapomniałam. Ja totalnie zapomniałam, że ja ją mam. Także takie jest moje wytłumaczenie. Wiem, że słabe, <laughs> wiem, że słabe, zdaję sobie sprawę, ale no takie jest wytłumaczenie. Po prostu zapomniałam, była przykryta innymi paletami, co innego się też działo. No nie miałam w ogóle zapomniałam, że ją mam. Teraz ją odkopałam, odczyszczając właśnie ten kącik biurka. Także no, zaległa paleta, zero użyć. I coś, co może Was zdziwić, to też jest mój zakup taki właśnie poszmarkowy. Paleta od kogoś, paleta używana, już nie tak lekko jak ta Glaminatrix, ale tutaj wygrała ciekawość po prostu. Od dłuższego czasu zastanawiałam się, jakie są cienie Tarte. Wieki, wieki temu miałam jakieś cienie, ale też moje podejście do makijażu było wtedy inne i jedyne co pamiętałam, że był po prostu bardzo mocny zapach i to mi przeszkadzało. Natomiast nie pamiętałam po prostu, czy są miękkie, czy są suche, czy są bardzo napigmentowane, czy się sypią, nic. Także postanowiłam na Poshmarku właśnie kupić paletkę bardzo nudną, Tarte Letful Bloom. Tak mówię, ona jest używana, ale zdezynfekowałam ją i wygląda w porządku. To nie jest taka typowa paleta dla mnie. Trochę mnie onieśmiela, ponieważ nie wiem, wydaje mi się, że nią można zrobić niby wszystko, ale też jakby nic. No to będzie na pewno jakiś test dla mnie, <laughs> żeby użyć tej palety. Wydaje mi się bardzo nude jak na mnie. Nie, ja jak wiecie też noszę nude, nie jest to tak, że jakoś, nie wiem, mam z tym problem, ale nie wiem, patrzę na nią i te wszystkie kolory mi się jakoś ze sobą mieszają. Nie widzę, że tak powiem, połączeń, nie widzę, co mam z nią zrobić i dlatego tak leży. Na nią też mam pomysł, jeżeli chodzi o kanał, chciałabym ją tutaj gdzieś umieścić, ale tak nie wiem, miałam nadzieję, że użyję jej chociaż raz, dwa, tak sama <laughs> po raz pierwszy, a potem dopiero ją pokażę Wam na YouTubie i podzielimy się wspólnie wrażeniami, bo jestem pewna, że wiele z Was też tą paletę ma albo kiedyś tam używało tą czy inną od Tarte, ale trochę się boję. <laughs> Także to są już wszystkie palety, które mam na zero, czyli jest ich 4, mogło być gorzej, tylko no właśnie, jutro dojdą kolejne dwie od Unearthly, czyli będzie już 6 i to już jest bardzo dużo. To już jest bardzo dużo, żeby mieć od takiego zera, plus mam te na jednym i dwóch użyciach, także dużo pracy przede mną generalnie. I to, słuchajcie, podsumowuje mój Project Pan paletowy. Dajcie znać, co o nim myślicie, czy takie właśnie dwie części na te palety nowe i te palety, które są już używane i no, w mojej kolekcji od jakiegoś czasu jest dla Was ciekawy. Dla mnie jest to takie fajne połączenie właśnie tego starego z nowym i znalezienie jakiegoś kompromisu pomiędzy tym wszystkim. Czekam na Wasze komentarze. Ja widzę się z Wami już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia.